Cześć, pewnie zza tego kartonu mnie słabo widać, ale to nic, tak ma być. Dzisiaj na mój stół wigilijny, nie no, nie stół wigilijny, ale stół warsztatowy, mamy wigilijną już porę, pomalutku, wylądował Phoenix 2400, jest to model szybowca, 2400 mm jest to jego rozpiętość, czyli no ja jeszcze takimi nie latałem, więc dla mnie to jest duży. Ktoś powie, że średni, mały, no dla mnie to jest duży, no. Na pewno nie jest mały. Tak mi się wydaje, że każdy tak powie. W każdym bądź razie opowiemy w tym filmie o jego specyfikacji, dlaczego jego wybrałem, dlaczego uważam, że to jest dobry model, jeśli chodzi o szybowce, jakie ma funkcje dodatkowe. Później przejdziemy do montażu tego modelu, złożymy. Jest to wersja prawie gotowa do lotu po wyjęciu z pudełka, ponieważ musimy jeszcze wyposażyć ten model w nadajnik, odbiornik oraz pakiet zasilający, no i ładowarkę, jeżeli nie mamy ładowarki, a następnie przeniesiemy się na płytę lotniska i oczywiście zrobimy oblot tego modelu. Mam nadzieję, że i Wy trzymajcie kciuki, tak, że lot będzie brawurowy, lądowanie brawurowe, start brawurowy, wszystko brawurowe. Ale zanim do tego przejdziemy, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami, różnymi filmami, recenzjami, również pojazdówkami, spotkaniami modelarskimi. Polub też nas na Facebooku Podlaskie Centrum Modelarskie oraz Grupa Modelarzy Białystok. Możesz tam otrzymać informacje, gdzie i kiedy jeździmy, możesz przyjść i za darmo z nami pojeździć, polatać. My dajemy nasz sprzęt specjalnie dla Was do przetestowania. Także zapraszam do oglądania.
Skorzystaj z naszego serwisu. Wycenimy, naprawimy oraz przeprowadzimy tuning Twojego modelu. Naprawiamy zabawki, samochody na akumulator, hulajnogi, ASG oraz pozostałą elektronikę.
A, to może jeszcze najpierw omówimy pudełeczko. Może tu nic ciekawego, ale mamy tak, ABS plastik, plastik wysokiej odporności, 2,4 metra rozpiętości, tak jak już powiedziałem, i mamy click and plug, czyli komponenty, mianowicie skrzydła, są na takich zatrzaskach. Zaraz rozpakujemy model i sam chcę to zobaczyć, ale czytałem o tym, że to są takie zatrzaski specjalne. Mamy dwa pręty, które wspierają te skrzydło. Dzięki temu nie boimy się wykonywać również akrobacji, żeby ten model się nam nie rozleciał. Dlatego jest to przemyślane i dość solidnie zaprojektowane. Tak wygląda, mamy tutaj właśnie plastikowy z tworzywa ABS nasz kadłub. O, a tutaj mamy resztki jedzenia. Tutaj mamy właśnie, to jest ta funkcja, na której mi zależało, czyli filmowanie, czy jakiś lot first person vision, czyli z lotu ptaka będziemy mieli podgląd na żywo, jeżeli zamontujemy taką kamerkę, a kadłub jest już pod to To co, otwieramy. Nie mogę się doczekać. Samoloty zawsze są bardzo dobrze zapakowane z tego względu, że jednak są delikatne, delikatniejsze niż nasze samochody, którymi skaczemy z rampy 15 metrów w dal i robimy backflipy, uderzamy w ziemię, a one dalej jeżdżą. A z samolotami jest troszkę inaczej. Czyli tak, tutaj mamy statecznik pionowy, statecznik poziomy widzę i uwaga, skrzydło. Skrzydło powinno mieć około 1,10 m, 1,15 m. Czy ma tyle? Myślę, że ma. Dwa skrzydła. Duże. Model wyposażony w klapy, oczywiście. Instrukcja obsługi, czy po polsku zaraz sprawdzimy. In English, man. Są też szkice, jak to się składa, więc jakoś to będzie. O, naklejki. Nie, wiedziałem, że będą naklejki, bo oczywiście przygotowałem się do tego zakupu, więc to nie był taki zakup na hura, tylko oczywiście starałem się wybrać model najlepszy. Spędziłem kilka wieczorów, żeby najlepszy dla mnie. Nie mówię, że dla was, ale dla mnie. I powiem później dlaczego. Też z uwagi na tą kamerkę. <laughs> Ktoś powie, że możesz sobie gdzieś indziej też zamontować kamerkę, ale tu po prostu było to już przewidziane przez producenta, więc to mnie na pewno skusiło. Naklejki. O kurcze, waży! Rzadko się zdarza, żeby to ważyło. Ej, to jest masywny plastik. Masywny, ale jednak giętki trochę. Dobra, rozpakowujemy. Mamy tutaj jeszcze zestaw śmigło i elementy właśnie do mocowania usterzenia. Dobra, to co? Zaczynamy chyba od kadłuba. Słuchajcie, ale on zacierz, masakra. Znowu się zakochałem. Tak na oko jest tutaj kilogram do półtorej nawet. Wydaje mi się, że będę musiał mocno gruchnąć, mocno gruchnąć w ziemię, żeby to się rozwaliło. Trzymam w rękach naprawdę, wydaje mi się, że z dobrego tworzywa wykonany kadłub. Biorę się za instrukcję obsługi i będziemy kartka po kartce przeglądać tą instrukcję. Czyli na początku mamy kadłub i mamy statecznik pionowy. Tak wygląda statecznik pionowy. Martwi mnie to, że ta lotka tego statecznika jest tutaj no, z tego całego tworzywa. Jest w porządku, bo jednak tutaj są zawiasy, dwa. Myślałem, że będzie może po całości jakiś zawias albo kilka zawiasów, ale dobrze, że zauważyłem, że są zawiasy, także one będą wzmacniać ten statecznik, żeby on podczas pracy, żeby po prostu nie pękł, tak? Bo zdarzają się takie modele tańsze, gdzie nie mają zawiasów, tych dwóch, tak jak tutaj widać, i wtedy może się zdarzyć tak, że podczas pracy trzeba będzie to później taśmą obklejać, żeby to nie odpadło, bo po prostu w środku się wyrabia. Czas tego montażu to jest poniżej 20 minut, ale wydaje mi się, że mi to zajmie trochę dłużej. Mamy tutaj śmigło, elementy do popychacza, dźwignię. Śmigło nie jest jakieś duże, powiem Wam szczerze, i zdam relację ogólnie, jak się ten model spisuje po kilku lotach, tak? Aczkolwiek nie jest to najniższa klasa, że tak powiem, ale taka średnia bym powiedział chyba. Ale to tylko jest opis wyglądu zewnętrznego. Zobaczymy, co będzie dalej.
Dobra, doczytałem, że potrzebuję jeszcze statecznik poziomy. Myślę, że przejdziemy do montażu. Tutaj widzę, że mam użyć 6 śrubek i bardzo fajnie ktoś tutaj przemyślał, bo delikatnie się różnią, główkami przynajmniej. Być może to będzie, znaczy na pewno to jest przewidziane tutaj do montażu. Tu mam 6 śrubek, tu 4, więc oczywiście biorę reklamóweczkę z ilością śrubek 6 i przechodzimy do montażu. Od razu widzę, że jest to bardzo dobrze dopasowane. Tutaj w tym miejscu mamy takie wcięcie po prostu, tak? Taką szynę. Zobaczcie, tą szyną nakładamy w ten sposób i zakręcamy 4 śrubkami. To ale trudne dojście, masakra. Ale ze mnie dzban, teraz szansy ma inny kolor. Słuchajcie, koniecznie czytajcie instrukcję obsługi, bo mi się wydawało już 2 razy, że jestem modelarzem, wiem jak to złożyć, widzę na rysunku, ok, w porządku, ale oczywiście przykręciłem to wszystko w złej kolejności. Najpierw statecznik pionowy przykręcamy do poziomego i dopiero wtedy później razem tą całą szynę przykręcamy, a teraz trzeba odkręcać. Ach. Słuchajcie, nie było łatwo. Samoloty zawsze mają to do siebie, że tak, są delikatne. Trzeba z nimi się najczęściej obchodzić troszkę jak z jajkiem i w dodatku są bardzo nieporęczne w tym całym montażu. <laughs> Także no, przysparzają dużo czasami problemu, ale później dużo frajdy. Dobra, słuchajcie, mamy usterzenie tylne już zamontowane. Prezentuje się bardzo ładnie. Myślę, że jak okleję naklejkami, będzie jeszcze piękniej. Dla mnie się podoba, jest stabilne. Od razu podpowiem, że tak, tutaj mamy dwa pręty, jeden pręt na lotce, a drugi pręt na części stałej i jak najbardziej są to w porządku elementy, które wzmacniają te stateczniki, z tego względu, że na przykład w modelu Extra 300S na stateczniku poziomym nie ma tego prętu, o tutaj właśnie na tej lotce. No i powiem szczerze, że on się wichruje dla mnie troszkę i przez to mam problemy. No na pewno muszę sobie sam na własną rękę to wkleić, także jest troszkę mniejszy, ale jednak producent tamtego nie przewidział. Tu już tutaj to mamy. Nie widzę, żeby tutaj było jakieś wzmocnienie, nie wiem, pod światło sprawdzę, nie, chyba nie widać. Wydaje mi się, że tutaj takiego wzmocnienia nie ma, ale i tak to jest solidne, solidne. Tak jak tutaj to dotykam, to jest solidne. Dobra, myślę, że przejdziemy zaraz do... A nie, nie. Słuchajcie, pewnie się dziwicie, dlaczego ten model już tak wygląda, jak wygląda, <laughs> ale niestety urządzenia czasami robią nam psikusa i aparat się wyłączył. Pół godziny było nienagrywane. W każdym razie tak, krótki reportaż z nagrywania. Jeśli chodzi o, tutaj pokażę Wam bliżej, już zamontowałem z tyłu dźwignię steru oraz orczyki do serwa i popychacze, tak jak widzicie.
Zrobiłem to również też tutaj w tych miejscach na klapach, tutaj na klapach i na lotkach. Skrzydła rozpakowałem i zamontowałem w następujący sposób i takie muszę rozmontować do ponownego montażu, do podłączenia. Zaraz pokażę Wam czego. Uhu. Mianowicie mamy dwa pręty, dłuższy i krótszy. Krótszy jest tutaj, czyli z przodu od krawędzi natarcia, od krawędzi bardziej spływu. Mamy ten dłuższy pręt, montujemy je na wcisk i tu mamy te fajne zatrzaski, o których mówiłem z początku filmu. One są takie ruchome, więc one po prostu się bardzo fajnie zatrzaskują. Tu mamy taką odpowiednią dziurę, wejście na to. O, w te miejsce i oczywiście będziemy już to montować, ale zanim już się przekonałem, że muszę zrobić następujące rzeczy, czyli zaraz sprawdzę, która wtyczka odpowiada za klapę, która za lotkę i wtedy będę mógł połączyć to tutaj od razu, tak? Połączę to tutaj sobie od razu i wtedy będę miał już gotowy model do podłączenia odbiornika, bo już nie mogę się doczekać, żeby ten model podłączyć do odbiornika, żeby w końcu ustawiać parametry i tak dalej. A jeśli chodzi o naklejki, to ja po prostu sobie sam na spokojnie jutro pewnie wieczorem nakleję i w kolejnej części materiału zobaczycie, jak ten model już wygląda, jak jest oklejony. Następnie pokażę Wam ustawienia modelu, zobaczę też, doczytam, jakie są zalecane ustawienia odnośnie kątów, pochyleń, lotek, klap, sterów i tego typu rzeczy. Cały model już skonfiguruję, przygotuję do lotu tak naprawdę. Jeszcze mam dodatkowy taki moduł, który będzie mi podawał tutaj napięcie baterii, bo jest to szybowiec. Ja będę tym modelem chciał szybować, będę chciał szukać termiki, będę chciał się wznosić w kominach, więc tak zwanych. Za dużo o tym nie wiem, ale mniej więcej wiem, jak to się nazywa, bo kiedyś pewien pilot, prawdziwy pilot liniowy, z którym miałem okazję lecieć takim szybowcem prawdziwym. Ja siedziałem z przodu, ku mojemu zdziwieniu, nie wiedziałem, że można z przodu. Pilot siedział z tyłu. <laughs> Bardzo ciekawy pilot, bo powiedział to tak bardzo spontanicznie, tak dla niego to była codzienność, mianowicie powiedział, że ja dzisiaj tutaj jestem tak turystycznie chyba, czy tam grzecznościowo chyba powiedział, w każdym bądź razie na białostockim aeroklubie i powiedział, no ale zaraz wracam do Warszawy, bo mam lot do Los Angeles. I sobie tak pomyślałem, no dobra, to ja sobie tu siedzę w Białymstoku, tutaj jakiś mam 10-minutowy lot zapoznawczy szybowcem, co nie? A on sobie do Los Angeles będzie leciał samolotem, będzie sam pilotował, tak? Prawdziwy <laughs> samolot, także to jest mega sprawa. No, ja oczywiście też kiedyś te marzenia sobie spełnię. Muszę ciężko na to pracować. Mam nadzieję, że sklep mi w tym pomoże, żeby też być pilotem prawdziwego samolotu.
zrobić kurs PPL, bądź być może od szybowca zacznę, nie wiem, ale to trzeba pieniążków dużo nazbierać, więc zanim nazbieram, zanim będę miał na to czas, to jeszcze minie kilka dobrych lat. Mam nadzieję, że nie 10, ale kilka dobrych lat. No i co, słuchajcie, zapraszam Was do oglądania kolejnej części, w której to mówię, będzie model już ustawiony i gotowy chyba do lotu. Mam nadzieję, że do lotu. Także do zobaczenia.
W naszym sklepie dostaniesz części do modeli Traxxas, Maverick, Arma, BSD oraz innych marek. Części tuningowe, koła, karoserie oraz akumulatory, ładowarki i aparatury.
Jesteśmy na naszej cudownej, profesjonalnej płycie lotniskowej. Teraz użyłem niebieskiego, czyli średniego kleju do gwintów w tym miejscu, żeby ta śrubka podczas lotu mi się zaraz nie odkręciła. Teraz w tym momencie będę montował piastę. Odsuwamy tutaj tą śrubkę, jakby tak wciskamy na maksa, dociskamy. Teraz nakrętką dociskamy na maksa.
Co ciebie skłoniło, żeby szybowiec kupić?
To, że mogę właśnie zimą polatać i wylądować w sumie praktycznie na każdym podłożu, bo jeżeli mamy modele z podwoziem na kółka, to wtedy te lotnisko musi być równe, tak? Te podejście do lądowania musi być tak, albo mieć po prostu narty na śnieg.
Albo mieć płozy, narty na śnieg.
Model jest już gotowy do lotu, zaraz zobaczymy, czy jest dobrze wyważony. Mam nadzieję, że tak, bo się dużo przykładałem do tego, żeby przygotować go do lotu. No i lecimy.
O kurde.
Dawaj. Dobra, dawaj.
Już tak? Tak.
Poszedł! Wow! Wow! Wow!
Ale strasznie powoli leci.
Ale cichutko jak.
Tu nic nie widać. Oj, do góry widać.
Ale wow!
Beczka.
Wow, beczka była. Wow!
Tak, tylko że samolot jest niewyważony i muszę go, no. A teraz puściłem gaz i on tylko szybuje.
Nie, wow! Szybuje, tak?
Bez silnika.
Samo, bez niczego.
I teraz można szukać kominów termicznych, żeby jego powoli wznosiło, co nie?
Prawdziwy szybowiec. Tylko że tutaj nie ma. <laughs> Dzisiaj.
Ale ładnie.
Ale ta powierzchnia skrzydeł to robi robotę, naprawdę.
A daj na nas, daj na nas.
Co tak się wyginasz, Fabian?
Jak będę czuł się, to dam na nas, bo to jest tak, że pierwszy lot jest... <laughs> No...
Testowy. Ale ładnie, ładnie leci, ładnie.
On stoi w miejscu praktycznie, co nie? Podłączyłem miernik napięcia, mam 12,37, tak, volta. I sobie tutaj szybujemy, ale zobacz, on w ogóle nie opada, co nie? Na razie.
No delikatnie.
No znaczy no, trochę delikatnie, no.
Tylko weź się, dasz gazu, jak już będzie tak niżej troszeczkę, żeby coś pokazać tutaj.
Tak. Ale <laughs> prowadzenie go to jest bajka po prostu.
Wow.
Ładnie, wow! Pięknie.
Ale lot nim to jest przyjemność, naprawdę, bo mam dwa inne samoloty.
I do góry pionowo.
Tak, pionowo, tylko on właśnie mi rwie go pionowo, wiesz? Rwie pionowo, strasznie rwie.
O, coś jest nie tak?
No właśnie mówię, no... Ogólnie tak, coś jest z kątem silnika mi się wydaje, bo przy dodaniu gazu strasznie go rwie do góry, ale przy puszczeniu gazu to wtedy na luzie jak latam, no to wtedy bardzo fajnie go tam...
Do skorygowania jeszcze. Może tak ma być.
O, patrz, przeciąga go ciągle, co nie?
No, no, no. No tak.
No i teraz bez silniczka i sobie szybujemy.
Trzeba zamontować ten miernik wysokości, tak?
No, można tutaj czujnik sobie zamontować. Nie no, pięknie równo leci, naprawdę równo leci, czyli coś jest z kątem silnika chyba, albo on po prostu ma go tak wyciągać. On w przeciągnięcie od razu idzie.
O, dobra.
Wow! Pięknie.
O, Fabek, uważaj.
O, przeciągnięcie?
O kurda! Dawaj, dawaj!
<laughs> Spokojnie. To jeszcze było do opanowania na luzie.
Szybowcem to ciężko, co?
Znaczy, wiesz co, mam bardzo małe kąty wychylenia lotek i wiem, że już muszę je poprawić do akrobacji.
O, była beczka.
Na razie to jest do takiej bardzo spokojnej nauki latania w sumie.
Ale patrz, <laughs>
O, <laughs> I jego niesie do góry, bardzo fajnie się lata, no.
poszedł.
Trochę klapy wysunę, zobaczymy, co się dzieje z klapami.
Ale co, wylądujesz tutaj? Nie.
Nie, jeszcze podejście drugie zrobimy.
Podejście jeszcze. Tak, mamy
Drugi krok.
Oj, czasami trzeba z 20, ostatnio akrobatem robiłem, wiatr się zerwał, to 20 robiłem podejście, żeby spokojnie wylądować.
<laughs> Ciężko będzie.
Co?
Wow!
Nie, jeszcze raz, wiesz co, Adrian, chodź, odejdziemy we dwójkę tutaj.
Odejdziemy i w poprzek po prostu wylądujesz.
Słuchajcie, lata się naprawdę wyśmienicie szybowcem. Adrian ciągle chce odpalić swój samolot i wyłączyć kamerę, więc już zmusił mnie do lądowania i ja już tutaj powoli będę sobie lądował, ale tak powoli, powoli.
Mamy bardzo wąski, znaczy wąski. No mamy pas o szerokości tak 3 metry bym powiedział.
Ja sobie tak podlecę z tej strony.
Fabian skupiony.
Zrobimy. Dobra, Adrian, stój teraz za mną, proszę ciebie.
Za tobą, tak?
Tak, za mną.
Jest. Jest.
Woohoo, woohoo!
No, Fabek.
Udało się. <laughs> Daleko, ale się udało, na wąskim pasie.
Daleko na wąskim pasie, ale udało się, no.
<laughs> Fajnie, fajnie, fajnie.
Powiem szczerze, myślałem, że wlecisz w te krzaczory tu po lewej.
Ale słuchajcie, powiem wam szczerze, że latanie nim na tych małych kątach wychylenia lotek jest tak proste i fajne, przyjemne, że nie wiem, powiem szczerze, że tym samolotem lata mi się najlepiej. Wiem, że szybowce są już dla mnie. Widziałem, że podczas lądowania tam już jak go delikatnie podbiło do góry, mogłem jeszcze go trochę podciągnąć, bo prędkość czułem, że jest jeszcze dość duża. Mogłem jeszcze delikatnie troszkę zwolnić, co nie?
Ale ogólnie to za daleko było, o wiele za daleko, tak?
Ogólnie tak, za daleko, no. Trochę za daleko. Mam zawał, uwaga. Uwaga. Sprawdźmy. Wszystko dobrze.
I bez gazu. Dookoła jeszcze, dookoła. Dawaj, bez gazu.
Pięknie.
To jak on przecina to wszystko, to jest masakra.
Dawaj, dawaj! Tak, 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 tak. U, człowieku, jaki przelot!
Znaczy nim zabawa trwa i trwa. Dobra, starczy. Robimy takie same podejście jak...
Drugie podejście, tak? Bo na drugiej baterii już latasz.
Tak. Tak, na drugiej baterii latam, więc robię kolejne podejście. Uwaga. Oczywiście tak jak wtedy, z tamtej strony. I pod wiatr lądujemy, klapy wysuwamy delikatnie.
Nie, nie, jeszcze raz, Fabian. Za daleko. Nie, nie próbuj nawet. Wow! Prawie mi ścięło łeb. Dobra, cisza, bo Fabian pełne gacie ma. Jak tam galoty, Fabian?
Pełne, klapy też pełne.
Dobrze, kolejne podejście. Naprawdę jest ciężko wylądować w takim wąskim pasie, kiedy model ma sam ponad 2 metry. No i wylądował.
Ach. Szczęśliwy, zadowolony samolot, widzę, że cały, bo jakże mogłoby się inaczej stać. Zimno, ręce skostniałe, ale jestem mega zadowolony.
Chyba elegancko, co?
Tak, wszystko dobrze, także tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy reportaż. Do zobaczenia, serdecznie polecam, trzymajcie się.